Witam Państwa serdecznie z Centrum Przesiadkowego w Pawłowicach. Tym razem, proszę Państwa, nie ma samolotów, nie ma lotniska, a mamy autokar, którym udajemy się w podróż. Podróż, proszę Państwa, trwała od godziny ósmej rano do Warszawy. Dojechaliśmy pociągiem, by następnie przesiąść się w autokar i udać się w podróż właśnie do Centrum Przesiadkowego Pawłowice. Po drodze zabieraliśmy kolejnych turystów. Podróż trwała około jedenastu godzin. Teraz czeka nas podróż przez Czechy, Węgry i gdzie udamy się do Transylwanii, to jest Rumunii, gdzie będziemy realizować program hrabia Dracula. Oczywiście odwiedzimy zamek Drakuli, odwiedzimy cerkwie, monastyry, jak i stolicę Bukareszt. Dziękuję Państwu za uwagę. Życzę wszystkim podróżującym szczęśliwej podróży, jak i sobie. I do usłyszenia. Dziękuję.